Jest! Jako pszczela mądrość niesie, jedzmy nim nastanie jesień.
Ale czapa! Juhu! Zostałem królem kwiatków. Guciu, jedz trochę ciszej, proszę, nie zapominaj o manierach. O nie! Wyciągnijcie mnie stąd, błagam!
Guciu, pomóż mi!
Co się znowu stało?
Ojej, przepraszam, Guciu, gdybym się nie wygłupiał, nic by ci się nie stało.
Przecież nic się nie stało.
He?
Znajdziemy ci miłe miejsce do spania pod niebem pełnym gwiazd.
O, może tam, nadaje się, prawda?
Ten stary opuszczony ul, nie będzie ci w nim wygodnie.
Najpierw się wyprowadziłeś, a teraz chcesz spać w ulu?
Wiecie, może odkryję tam jakieś różne fajne tajemnice, jak tę dziurę. Jej!
Ała! Co mnie straszysz? Ach, ach. Ach, ach. Ach, cały się poskręcałem!
Coś cię boli?
Nie, skąd? Wszystko gra, patrzcie! Zjadę jeszcze raz. La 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 la!
<laughs> Ale fajnie!
<laughs> Brawo.
<laughs> Ze śmiechu się odkręciłem! <laughs>
Patrz! Twoje popisy sprawiły, że Max znowu jest sobą. To znaczy, że masz wielki talent.
Ha?
Ty śpisz tutaj, a ja tam. Nie będziesz się czuł samotny.
Jak to mówią, wszędzie dobrze, ale w ulu najlepiej. Słońce zachodzi, nie mogę wrócić, ojej. Maju, mogę dzisiaj spać u ciebie?